Robiąc zakupy, kompletując wyprawkę, często zastanawiamy się, co oznaczają te nazwy, te ubrania, rodzaje ich. Co to jest rampers, co to jest pajac, co to są śpiochy. Otóż przyjrzymy się dziś temu bliżej. Pajacyk to ubranie jednoczęściowe, które zakrywa rączki i nóżki dziecka wraz ze stópkami. Jest bardzo wygodny dla dzieci leżących jeszcze, noworodków i niemowlaków, ponieważ zakrywa właśnie stópki i nie podwija się nic pod plecykami. A takie pajacyki, które mają już odkryte stópki, bardziej sprawdzą się dla dzieci już raczkujących lub chodzących, ponieważ nie ograniczają ich ruchów. Pajacyki są często też nazywane rampersami, ale co to jest rampers? Rampers to jest taka letnia wersja pajacyka, ma krótsze nogawki i rękawki. Zakładany jest często bezpośrednio na ciałko dziecka, więc musimy tu zwrócić szczególną uwagę na jakość materiału, z jakiej jest wykonany. No i śpiochy. Ludzie często śpiochami nazywają większość ubranek dziecięcych, a śpiochy to takie długie spodnie, które zakrywają stópki dziecka, są zabudowane z przodu i z tyłu, ale są zapinane na ramionczkach. Bardzo dobrze sprawdzają się dla dzieci, które nie lubią zapięć wzdłuż ciałka, tak jak na przykład przy pajacykach. Pod śpiochy zawsze musimy ubrać body lub kaftanik. Nigdy nie ubieramy samo. Wybierając ubranko, zawsze musimy się kierować komfortem dziecka, wygodą, porą roku i jego wiekiem.